Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Witam wszystkich poszukiwaczy i wszystkich szperaczy. Dzisiaj poszukujemy dalej, co to znaczy ufać, co to znaczy ufanie za zaufanie, co to znaczy w przymierzu miłości róża za różę, e, liść róży za liść róży, moja ofiara za ofiarę, miłość za miłość. E, kochani, co to znaczy dla mnie, dla Ciebie, że Matka Boża ofiarowuje Ci swoje zaufanie? Co to znaczy dla Ciebie? Co to budzi w Twoim sercu myśl, że Maryja ofiaruje mi swoje zaufanie? Zaufanie jest chyba jednym z trudniejszych postaw w naszym życiu i porusza nas do głębi. Jak spotykamy człowieka, który mówi, że nam ufa, to dotyka to w nas czegoś bardzo głębokiego, bardzo wrażliwego i czujemy się jakby wewnętrznie zobowiązani, czujemy się wewnętrznie poruszeni, że ktoś składa przed nami swoje zaufanie. I boli nas, kiedy to, nad, to zaufanie nadwyrężymy, kiedy to zaufanie nadwątlimy, kiedy mamy poczucie, że kogoś zawiedliśmy. Wtedy nas to boli bardzo mocno. Ale Maryja uczy nas ciągle na nowo zaufania. I kiedy doświadczamy, kiedy uświadamiamy sobie, że czasami em, zaufanie Pana Boga żeśmy nadwątlili, zaufanie Matki Bożej, wtedy przychodzimy, przepraszamy i możemy doświadczyć po raz kolejny spojrzenia Maryi i jej słów, że ona nam ufa. I takiego zaufania też doświadczamy w relacjach naszych ludzkich. Ciągle na nowo próby zaufania, próby wierzenia sobie i też drugiemu człowiekowi. I Maryja jest dla nas wzorem zaufania Boga, Bogu i ona uczy nas takiego zaufania na drogach naszej codzienności. I mamy przed oczami obraz Matki Bożej, widzimy jej zaufanie do Boga, ale widzimy też jej zaufanie do nas. I teraz w tym fragmencie, w tym naszym spotkaniu e, chciałam się zatrzymać z Wami nad zaufaniem Matki Bożej do Boga, nad tym aspektem. I ojciec e, mówi w wykładzie, jak wygląda zaufanie Matki Bożej do Pana Boga. I ono ma trzy aspekty, jak czytamy u Ojca. Po pierwsze, e, jaki jest powód jej zaufania do Boga? Drugie, jaki jest stopień jej ufności? A trzecie, jakie są granice jej zaufania?
Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, że zaufanie ma stopnie, granice. Myślę, że kiedy doświadczymy czegoś przykrego, to stawiamy granice zaufania, ale są to niewłaściwe granice, ponieważ wchodzimy troszeczkę w pudełeczko swojego własnego komfortu, wycofujemy się, żeby więcej nie bolało, żeby mniej bolało. E, możemy odnieść te trzy aspekty do swojego życia i zadać sobie pytanie, jaki jest powód mojego zaufania Maryi? Dlaczego jej ufam? Jaki jest mój stopień zaufania Matce Bożej w przymierzu miłości? I czy moje zaufanie ma granice względem Matki Bożej? Czy mogę powiedzieć, Matko Boża, ufam Ci tylko trochę, ale więcej ode mnie nie wymagaj? Czy właśnie wręcz przeciwnie, pozwalam, by Matka Boża moje granice przesuwała i ucząc się ufania, zaufania jej, uczę się coraz bardziej zaufania względem Boga. I czasami zastanawiamy się właśnie nad tym zaufaniem też względem człowieka, bo można to przenieść tak paralelnie. Jest to trudne, kiedy się sparzymy, kiedy doświadczymy jakiegoś zawodu, wtedy przychodzi nasza postawa w dystans, stawiamy granice, ale to są granice bezpieczeństwa dla nas. Wycofujemy się, to co powiedziałam, w takie swoje pudełeczko komfortu, żeby mniej bolało następnym razem. I postanawiamy sobie może więcej nie zaufać, może więcej nie zaryzykować. Ale ojciec w jednym ze swoich wykładów o miłosiernym ojcu mówi, że to, co tak naprawdę najbardziej zuboża człowieka, to to, że zamyka swoje serce na drugiego człowieka i odmawia swojego serca drugiemu. Więc kiedy zamykamy się na zaufanie drugiemu człowiekowi, zamykamy się też na przyjście Pana Boga. I to zamknięcie się tak naprawdę zuboża najbardziej nasze serce. O wiele bardziej niż to, że podejmiemy ryzyko i odwagę ponownego zaufania. I to jest pytanie wtedy, komu ufam? Czy sobie, swojej intuicji, czy ufam Bożym planom, czy ufam temu, jak Pan Bóg układa życie, czy ufam ludziom, których Pan Bóg mi przysyła i stawia na drodze naszego życia. Jest to trudne, dlatego że e, widzimy często jako ludzie swoje słabości nawzajem e, i nie chcemy ufać. Zamykamy się, mamy swoje racje, swoje kalkulacje i mówimy, no może temu człowiekowi bym zaufał, ale tamtemu nie zaufam. Ale skąd wiemy tak do końca, przez którego człowieka przychodzi Bóg?
Jeżeli przyjmujemy w duchu wiary właśnie tych, których Pan Bóg stawia na drodze naszego życia, uczymy się zaufania Bogu, a nie y, tylko stawiamy na swoje własne rozeznanie, na swoje własne przyjrzenie się czy na swojej własnej kalkulacji. I przyjrzyjmy się Maryi. Jaki jest powód jej zaufania względem Pana Boga? I znowu Ojciec mówi o trzech aspektach. O tym, że Maryja ufa Panu Bogu i o tym mówi w Magnificat, ponieważ wierzy we wszechmoc Boga. I mówi, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. I Maryja powołuje się na wszechmoc Boga. To jest jej powód ufności Bogu, bo wie, że Bóg jest wszechmogący, jest większy, jest silniejszy. I czego dokonał wszechmogący Bóg w Maryi? Właśnie to, że stała się Matką Boga. Czyli Maryja widzi wszechmocne działanie Pana Boga, widzi Jego działanie w swoim życiu i dlatego ufa, i dlatego tą drogą idzie dalej. Ona dostrzega i podziwia działania Boga w swoim życiu. Ona tak dalece widzi działanie Boga, że odwołuje się do Jego działającego ramienia, do Jego wszechmocy, nie tylko do Bożego palca, który stwarza świat, ale do ramienia, czyli czegoś większego i silniejszego. Matka Boża jest odkupiona właśnie przez wszechmoc Boga. Również i my mamy być odkupieni prze, przez wszechmoc Pana Boga. I cały dzisiejszy świat, który w takim poniżeniu leży na dnie przepaści, ma być odkupiony przez wszechmoc Boga. Czy my, kochani, wierzymy teraz, że Pan Bóg w jednej chwili, w jednej sekundzie może zatrzymać to wszystko, co dzieje się wokół nas? Czy mamy takie przekonanie o wszechmocy Pana Boga, że On jest o wiele większy i wiele silniejszy od wirusu i tego wszystkiego, co dzieje się wokół nas? On jednym tchnieniem, jednym słowem może to wszystko zatrzymać. Czy my wierzymy w Jego wszechmoc? Kochani, drugim powodem zaufania Matki Bożej to jest właśnie miłosierdzie Boże. To jest powód, dla którego Maryja ufa Bogu. I jak mówi Ojciec? Co nam mówi? Mianowicie to, że jeśli Izra- Izrael bierze udział w porządku odkupienia, to jest to aktem miłosierdzia Bożego. Jeżeli Pan Bóg pozwala nam w czymś uczestniczyć, to to jest tylko Jego dobra wola i Jego akt miłosierdzia. I ten Izrael, który okazał się tak często niewierny Bogu, który zniszczył przymierze z Bogiem, Pan Bóg ciągle się pochyla nad tym Izraelem. Dlaczego? Bo jest miłosierny. Przebacza wszystkie grzechy i pozostaje wierny sobie.
Na czym więc opiera się Matka Boża? Na czym opiera się jej zaufanie? Na miłosierdziu Boga. Tak jak ona, tak bardzo wypełniona miłosierdziem, że mówi w Magnificat: i miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie dla tych, którzy się Go boją. Odnosi się do doświadczenia miłosierdzia. Trwa więc to miłosierdzie również i dzisiaj. I to miłosierdzie również dzisiaj nas dotyka. Także dzisiaj, gdy ludzkość pogrążona jest w bagnie, w niemocy, w bezsilności, swojej słabości, miłosierdzie Boże pozostaje niezmienne na wieki. I trzecią rzeczą, trzecim aspektem, na którym opiera się Matka Boża i jej zaufanie, to wierność Bogu. Wierność Boga. Bóg pozostaje wierny. Mimo że człowiek odchodzi, e, sprzeniewierza się Bogu, zrywa z Nim przymierze, to Bóg pozostaje wierny swoim obietnicom. I tego uczy nas Maryja i tą drogą idzie i my razem z nią chcemy iść tą drogą, drogą zaufania. Więc możemy zadać sobie pytanie, jaki jest mój powód zaufania Bogu? Jaki jest mój stopień zaufania Panu Bogu? Jakie są moje granice zaufania Panu Bogu? I czy dostrzegam działającą wszechmoc Boga w moim życiu? Czy dostrzegam Jego miłosierdzie? I czy dostrzegam to, że Bóg jest mi wierny? Kochani, uczmy się od Maryi w przymierzu miłości właśnie tej wierności, tego zawierzenia, tego zaufania, tej drogi wiary w codzienności, drogi e, ciągłego, ponownego, świeżego, ciągle na nowo właśnie oddawania naszego serca Panu Bogu, właśnie w takim akcie wierności, akcie zaufania, że cokolwiek jest, ja, Boże, Ci ufam. I na koniec zachęcam Was do poszperania jeszcze w tym tekście. Myślę, że wydobędziecie z tego tekstu to, czego nie wydobyłam ja. Może dla każdego z Was Pan Bóg ma inne przesłanie wypływające z tego tekstu i ze słowa Ojca. Może Ojciec na ten czas chce obdarzyć Was innym słowem, inną inspiracją, więc poszukujcie i szperajcie. Zatrzymajcie się jeszcze na chwilę nad tym tekstem, nad książką, przeczytajcie w takiej czujności serca, co, co poruszy Wasze serce, co je zinspiruje, co je umocni. I na koniec oddajmy to wszystko Matce Bożej. No i nie zapomnijmy tym, co porusza Wasze serca, podzielić się z tymi, którzy są blisko Was, abyście, abyśmy siebie nawzajem inspirowali i umacniali właśnie w wierze, ale też na drodze zaufania Matce Bożej w przymierzu miłości.
O Pani moja i Matko moja, Tobie poświęcam się całkowicie. Ofiarowuję Ci dzisiaj mój wzrok, mój słuch, moje usta, moje serce, całego siebie bez żadnych zastrzeżeń. A jeżeli już do Ciebie należę, o dobra Matko, to proszę Cię, strzeż mnie jako Twojej własności i Twojego dobra. Amen.